Dzień dobry, kochani. Witamy Was 10 grudnia. Zapewne jesteście ciekawe, jaką kolędę dzisiaj dla Was przygotowaliśmy. Elfiku, proszę, otwórz nam magiczną dziesiątkę. Zobaczymy, co tam dzisiaj mamy dla dzieci.
Oho.
Gdy śliczna Panna. To teraz zapraszamy Was wszystkich do wysłuchania kolędy, którą przygotowało dla nas ognisko muzyczne Go-Art.
Gdy śliczna Panna syna kołysała, z wielkim weselem takiemu śpiewała. Li, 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 laj, moje dzieciąteczko. Li, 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 laj, śliczne paniąteczko. Wszystko stworzenie śpiewaj Panu swemu, pomóż radości wielkiej sercu memu. Li, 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 laj, wielki królewiczu. Li, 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 laj, niebieski dziedzicu.
Dziękujemy za piękne wykonanie tej kolendy. A teraz... Tak, Elfiku?
A czy ja bym mogłabym przeczytać?
Myślę, że dzieci chciałyby, żebyś przeczytała. Proszę.
To ja przeczytam. Usiądź tu, spokojnie. Nie, on będzie ze mną siedział. Poczekaj sekundkę. Dobrze. O. Chodź tu, chodź tu.
Na pewno widzieliście nieraz, jak dorośli przemawiają do niemowląt. Trzymają je na rękach, kołyszą, patrzą im w oczy i mówią, i mówią, i mówią, albo śpiewają. Może nawet sami kołysaliście tak na rękach młodsze rodzeństwo. Dziecko nie rozumie jeszcze słów, ale czuje się dobrze i bezpiecznie, rozpoznając znajomy głos. Czasami potrafi się już uśmiechnąć, kiedy słyszy kochającą osobę. Mamę, tatę, albo siostrę, brata, babcię, albo dziadka. W kolędzie Gdy śliczna Panna stajemy się świadkami takiej właśnie sytuacji. Zauważcie, że znów pojawiają się tu tylko matka i dziecko. Dwie postaci połączone kołysanką. Matka śpiewa, dziecko słucha. Możemy sobie doskonale wyobrazić tę scenę. Maryja tuli Jezuska w ramionach, nuci cicho i, tak jak każda mama, patrzy przy tym na jego twarzyczkę, czekając, aż nowonarodzone zaśnie. Powtarzający się refren lili, lili, laj działa kojąco i usypiająco. Ta kolęda przepełniona jest macierzyńską miłością, czułością, troską i szczególnym rozrzewnieniem, jakie ogarnia każdą matkę na widok jej maleńkiego dziecka. Już pierwsze dwie zwrotki ukazują Maryję szczęśliwą. Śpiewa z wielkim weselem, mówi, że jej serce rozpływa się z zachwytu i że samo śpiewanie przynosi jej radość. Przy całej swojej delikatności i lekkości jest to więc kolęda na wskroś przepełniona uczuciem wielkiego szczęścia. I ona także bywała chętnie śpiewana przy jasełkach. Zwyczaj jasełek, a więc żłóbka, czyli przygotowania scenki przedstawiającej narodzenie Jezusa, dość wcześnie rozpowszechnił się w naszym kraju. Najstarsze zachowane polskie figury jasełkowe Matki Boskiej i Świętego Józefa pochodzą z XIV wieku. Te dawne jasełka wyglądały bardzo podobnie do dzisiejszych żłóbków i szopek, które możemy oglądać w kościołach w okresie Bożego Narodzenia. Przygotowano stajenkę przysłoniętą drewnianym lub trzcinowym daszkiem albo słomianą strzechą. Wewnątrz ustawiano figurki przedstawiające Maryję, Józefa, Dzieciątko i zwierzęta. W Wigilię towarzyszyli im pasterze i anioły, a kolejne figurki dostawiano wraz z nadejściem następnych świątecznych dni.
28 grudnia, na Dzień Świętych Młodzianków, pojawiał się król Herod. 6 stycznia zaś dołączali trzej królowie z wielbłądami, a niekiedy z całymi karawanami. Początkowo jasełka wystawiano w tej części kościoła, która objęta była klauzurą. To znaczy, że nie wolno tam było wejść nikomu poza mieszkankami danego klasztoru. Przy żłóbku mogły czuwać wyłącznie zakonnice. Wtedy właśnie zrodził się zwyczaj tulenia figurki dzieciątka i śpiewania mu kołysanek. Z czasem jasełka przeniesiono do prezbiterium, czyli tej części kościoła, w której znajduje się ołtarz główny. Wiernym ten zwyczaj ogromnie się podobał. W tamtych czasach ludzie byli na ogół niezamożni albo całkiem biedni. Ciężko pracowali. Na co dzień mieli bardzo niewiele rozrywek. Jasełka stanowiły więc niebywałą atrakcję. Odwiedzano je tłumnie, chcąc popatrzeć na figurki, pośpiewać przy nich i o nich porozmawiać. Na pamiątkę darów złożonych przez pasterzy ludzie przynosili jabłka i składali je przy żłóbku. Przychodzili coraz liczniej, zachowywali się coraz głośniej, a niektórzy traktowali dzieciątko jak żywe. Przejmowali od zakonnic zwyczaj kołysania go na rękach, przy czym nieraz dochodziło do gorszących scen, kiedy jedni drugim wyrywali figurkę. Dlatego w końcu zakazano brania dzieciątka na ręce, a także śpiewania przy żłóbku zbyt radosnych i swawolnych kantyczek. Z czasem jasełka zaczęto ustawiać na placach przed kościołami, a żeby można było z każdej strony zajrzeć do wnętrza stajenki, opierano daszek na czterech słupach. Pod daszkiem umieszczano figury, czasem także żywe zwierzęta. O, jacie! W ciągu XVII i XVIII wieku szopki stawały się coraz bogatsze i barwniejsze. Wprowadzano do nich coraz więcej postaci, także świeckich i wyraźnie polskich. Szlachciców, mieszczan, chłopów, rzemieślników, górali, krakowiaków czy żołnierzy. Kiedy jasełka przeniosły się poza kościoły, zaczęły powstawać grupki aktorów chodzące z kolędą od domu do domu. Często byli to żacy, uczniowie, którzy w ten sposób zbierali fundusze na utrzymanie swoich szkół albo na własne potrzeby. Niekiedy jednak aktorów było za mało.
Żeby przygotować przedstawienie. Zaczęto więc zastępować ich drewnianymi, ruchomymi kukiełkami. Przedstawiano sceny bożonarodzeniowe na ulicach, na placach i jarmarkach. I śpiewano kolędy. Właśnie tego pragnie Maryja w kołysance, gdy śliczna Panna, żeby cały świat pomógł jej usypiać dzieciątko, żeby wszystko, co dobre, miłe i piękne, pochyliło się wraz z nią nad Jezusem. Widzimy w tym także chęć podzielenia się ze światem swoim szczęściem. Maryja prosi o pomoc w śpiewaniu śliczne anioły. Ucisza nawet delikatny południowy wietrzyk, któremu przecież daleko do wichury. Ale i tak mógłby przeszkadzać nowonarodzonemu. Matka Boska zwraca się do zwierząt obecnych w stajence z prośbą, by ogrzewały dzieciątko oddechem, ale tak, żeby go przypadkiem nie zbudzić. Obdarza Jezuska najmilszymi komplementami. Nazywa go czule, najbardziej uroczymi określeniami i porównuje do najpiękniejszych rzeczy, jakie tylko mogą jej przyjść na myśl. Z początku nazywa go paniątkiem, królewiczem, niebieskim dziedzicem. W ten sposób oddaje mu cześć jako Bożemu Synowi, siebie stawiając wśród ludzi, jego wyznawców. Zaraz potem jednak Maryja znów staje się przede wszystkim matką, a Syn Boży jej maleńkim synkiem. Wtedy przychodzi czas na inne określenia. Jezus jest wonnym kwiateczkiem, wdzięcznym synaczkiem, miluchnym robaczkiem, drogim kanaczkiem, perłą drogą i ślicznym rubinem. Dopiero pod koniec kolędy znów zostaje nazwany Bogiem wcielonym, nigdy niezmierzonym, żebyśmy przypadkiem nie zapomnieli, że to niezwykłemu dzieciątku śpiewana jest ta kołysanka.
Elfiku, ale ty nam pięknie przeczytałeś. Myślę, że dzieciom też się podobało. To co, teraz pożegnamy się z dziećmi? Chcesz coś powiedzieć?
Ja wam dziękuję, że byliście z nami dzisiaj i że ja mogłam przeczytać wam kolędę. I ja bardzo, bardzo bym chciała, żebyście jutro też nas wysłuchali.
To co? Do zobaczenia, kochane dzieci, do jutra.
Do jutra.